Od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku widzowie naziemnej telewizji cyfrowej nie będą już mogli oglądać kanałów Metro i Zoom T V. Decyzja ta jest efektem wygaśnięcia koncesji i wpisuje się w szerszy trend zmian na rynku mediów. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji potwierdziła, że dwudziestego ósmego grudnia wygasają koncesje naziemne dla dwóch popularnych kanałów rozrywkowych: Metro, T V N Warner Bros. Discovery oraz Zoom T V, Grupa Kino Polska. Oznacza to, że od dwudziestego dziewiątego grudnia oba programy znikną z listy darmowych kanałów dostępnych w telewizji naziemnej. Decyzja ta nie była zaskoczeniem. Już na początku roku nadawcy zapowiadali, że nie będą ubiegać się o przedłużenie koncesji. Metro, znane z filmów i seriali obyczajowych, oraz Zoom T V, oferujący programy muzyczne i lifestyle, przenoszą swoją ofertę do płatnych platform, sieci kablowych, satelitarnych oraz serwisów streamingowych. To kolejny krok w kierunku modelu subskrypcyjnego, który zyskuje na popularności na całym świecie. Zmiany dotyczą także samego multiplexu M U X osiem, na którym nadawane były Metro i Zoom T V. Operator techniczny firma Emitel zapowiedział przejście na nowy standard nadawania D V B T dwa H V C na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pozwoli to na emisję programów w jakości H D, ale będzie wymagało od widzów posiadania odpowiedniego sprzętu. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku K R R I T ogłosiła konkurs na dwa nowe miejsca w M U X osiem. Nowe kanały mają być nadawane bezpłatnie i przez całą dobę. Na razie wpłynął tylko jeden wniosek. Telewizja Republika planuje uruchomienie kanału Republika dwa. Zainteresowanie nadawców darmową dystrybucją wyraźnie spada, co wynika z rosnących kosztów utrzymania miejsc na multiplexie oraz migracji widzów do kablówek streamingowych. Obecnie w naziemnej telewizji cyfrowej dostępnych jest ponad czterdzieści kanałów, w tym stacje ogólnopolskie, T V P jeden, T V P dwa, T V N, Polsat, informacyjne, tematyczne, kulturalne i regionalne. Większość z nich nadaje już w jakości H D. Wraz z modernizacją M U X osiem i pojawieniem się nowych kanałów oferta ma pozostać atrakcyjna dla widzów, choć coraz większa część rynku przenosi się do internetu i płatnych platform.